Dzień dobry, cześć, witajcie. Z tej strony Szymon Żyśko i Piotr Kosiarski z portalu DEON.pl.
Cześć, witam.
Witamy Was w nowej odsłonie naszych deonowych podcastów. Mamy zamiar zapraszać ciekawych gości. Jeden nawet dzisiaj odpowiedział i się tutaj pojawił. Chcielibyśmy pogadać na męskie tematy, bo pewnie zauważyliście już, że na naszym portalu pojawił się nowy dział Męski Punkt Widzenia. W związku z tym szukamy inspirujących mężczyzn, którzy mogliby nam coś ciekawego przekazać, podzielić się jakimś doświadczeniem, jakąś fajną wiedzą ze swojego życia. Dziś naszym gościem jest Michał Bukowski, PAX. Cześć, Michał.
Cześć, cześć, witajcie, witam wszystkich, siemanko.
Tak, Michał jest dziennikarzem, prezenterem.
No, <laughs> znaczy to jest takie ciekawe, jak mnie ludzie pytają, czym się zajmuję, to zazwyczaj, nie wiem, jakoś tak nie chcę o tym mówić, w sensie, że prezenter, bo tak jakoś by wyszło, że się, nie wiem, chwalę czy coś, że no po prostu jakaś tam telewizja, jakieś coś tam, Studio Raban.
Jak to nazwać? <laughs> Studio Raban, no.
<laughs> Nie, no tak, dziennikarz, ale to, no to dzięki Bogu, nie? W sensie nie jestem wykształconym reporterem, jestem bardziej reporterem, dziennikarzem z doświadczenia, rap, o, pedagog, można powiedzieć, na Akademii Ignacjanum zresztą, no mam dyplom pewnie, że mogę się chwalić wszystkim, że pedagog i tyle.
Pedagog. Na to masz dyplom. <laughs> Okej. Ale Michał też śpiewa, rapuje w formacji Młode Koty, tak?
No, rapuję, młode koty, no jest, młode koty.
Młode Koty, tak. Więc też szeroko uzdolniony muzyk, można powiedzieć. Co jeszcze sobie byś ciekawego powiedział?
Sobie, o sobie?
O sobie, tak. Ty o sobie, bo to jest najciekawsze.
O sobie.
Co ty o sobie myślisz?
<laughs> Co ja w ogóle o sobie myślę? Właśnie, co? Znaczy, zależy, co chcemy usłyszeć. Bo jak chcemy usłyszeć coś takiego typu Syn Boży, nawrócony i tak dalej, no to wiadomo, nie? Podróżnik, nie wiem, podróżnik, w związku z tym, że dużo jeżdżę, siedzę naprawdę, spędzam bardzo dużo czasu w pociągach, w Pendolino, w TL-kach, w różnego rodzaju po prostu środkach transportu. Samolotów się boję strasznie, bo no rodzice oglądali te katastrofy lotnicze, jak byłem mały co czwartek i po prostu mi została trauma do tej pory.
O.
Jak do Panamy leciałem na Światowe Dni Młodzieży, to na środkach uspokajających, wiesz, szybciej niż samolot. I podróżnik, dużo podróżuje, głównie też samochodem, z dobrą nowiną, z jakimś tam świadectwem moim, z jakimiś tam konferencjami, z takimi tematami. Staram się być pokorny, nie wiem, mam takiego jednego kolegę, który cały czas mówi, że chce na mnie wylewać kubeł zimnej wody, żeby mi nie odbiło. Wszyscy jak gdzieś idę, to mówią, o, gwiazda przyszła. Ja nie wiem, czy w żartach, czy nie w żartach, ale naprawdę nie wiem, nie czuję się kimś, że o, prowadzę program, rapuję sobie na jakichś tam scenach i że dlaczego to ma mnie robić kimś, nie wiem, większym, lepszym. Po prostu sobie jestem Michał Bukowski. Denerwuję się o to strasznie, jak przychodzę do szkół i ludzie mnie wyganiają na przykład przejściem dla uczniów w momencie, kiedy przychodzę prowadzić spotkanie profilaktyczne.
No bo wyglądam, jakbym miał 16 lat, nie?
No, młodo wyglądasz, potwierdzam.
Generalnie. No młodo wygląda, jeszcze jak się ubiorę w bluzę i w gacie, to już w ogóle w spodnie, bo to gacie to czasami w niektórych województwach to krzywo popatrzą, <laughs> ale...
Ja jestem z Wielkopolski, więc mi się to podejrzane wydało.
A no, <laughs> no właśnie, więc tak, młodo wyglądam i bardzo często jestem wyganiany różnymi wejściami. No, mam nadzieję, człowiek pokorny, nie wiem, jak inni na to patrzą.
No właśnie, jak cię poznałem, zobaczyłem, że jesteś młody, to zaskoczyło mnie to, że już masz za sobą takie doświadczenia.
No, ale my się widzimy pierwszy raz teraz, nie?
Takie, tak.
Dobra, no to tak. <laughs> Znaczy wiesz, to no tak, no nie wiem, no ja mam 24 lata w tym roku, mam za sobą ślub, mam za sobą poród, mam za sobą studia, tonę jakichś tam doświadczeń, zespół, wiesz, takie rzeczy. I naprawdę, no wiesz, ludzie jak mnie widzą na ulicy, no to albo się krzywo patrzą, albo patrzą się podejrzanie, tak jak naprawdę co drugi patrol policji. Wczoraj mnie patrol policji, słuchajcie, zatrzymał na dworcu głównym. Zresztą ci sami kryminalni, co mnie zatrzymali 5 miesięcy temu, kiedy szedłem robić na zresztą Akademię Ignacjaną tutaj prezentację o profilaktyce uzależnień.
Mhm.
I oni mnie wtedy zatrzymali, że byłem podejrzany o rozprowadzanie narkotyków na dworcu. Jak zapytałem dlaczego, to powiedzieli mi, że ze względu na moje skarpetki, bo miałem skarpetki w pizzce. I powiedzieli, że to podejrzane to jest, więc zatrzymali mnie. No i ci sami panowie wczoraj zatrzymali mnie, że tym razem jestem podejrzany o zabicie człowieka, że wyglądam jak pseudokibic. I ostatnio była akcja, że tam kogoś chyba zadźgali, czy zabili, czy coś i że wydaje się być podejrzanym, więc to ja. Natomiast jak już zobaczyli, jak ja ich witam uśmiechem i mówię, dzień dobry panowie, jak tam? To zapytali, czy się znamy, ja mówię tak, że ostatnio byłem narkomanem, teraz kim jestem? Oni, że pseudokibicem, ja mówię, to miłego dnia. Więc faktycznie, no tak jest, że przez ten wygląd bardzo często ludzie mnie też nie szanują, nie? W sensie jak przychodzę gdzieś, to co dyrekcja bardzo często tak wita w szkole. O, co to taki młody przyszedł, ty mógłbyś być moim synem, nie? Więc to takie błogosławieństwo, ale błogosławieństwo też w pracy z młodymi, nie? Bo jak wchodzę do szkoły, to jestem swój i każdy ma wrażenie, że jestem jakimś szesnastką, wiesz, taką w kapturze, w czapce przychodzi. Co to będzie się działo? No więc tak. Ten wygląd myli czasem.
Ale to jest... Taki jesteś, czy to jest jakaś taka kreacja sceniczna? Michał i Pax, Pax i Michał, jedna osoba?
Nie, w życiu. Nie, jedno, w ogóle co, jaka kreacja, w sensie, nie wiem, ja w ogóle miałem strasznie problem, żeby w tej telewizji, nie, jak prowadzę program, to wiadomo, że oko kamery bardzo lubi kolory, nie, ja w ogóle przez telewizję polubiłem kolory, bo tak to się zawsze ubierałem na czarno i zawsze chodziłem w czarnych ciuchach. Nie to dlatego, że jestem smutny, czy obchodzę jakąś żałobę, wiecie, przez cały rok, tylko po prostu, no, taki miałem gdzieś styl. Na rapie się wychowałem, luźny styl lubiałem zawsze.
Musiałem się nauczyć ładnie ubierać do tej telewizji, <laughs> więc to na pewno zmieniło.
Ale masz stylistę, czy sam dobierasz?
No mam stylistkę, no, która mi dobiera, ale to jest w takiej dużej jakby, no, dużo rozmawiamy o tym, co chcę założyć, nie? Ale jak pamiętam, do Rzymu pojechaliśmy, musiałem wskoczyć w garnitur, wiecie, w takie rzymskie, włoskie, fajne ciuszki, no to już miałem problem, ale jakoś tam dałem radę i nawet jakieś tam lajki się sypały, jak wrzuciłem zdjęcie, <laughs> ale...
A dlaczego akurat rap? Czemu to akurat ta muzyka?
Wiesz co, słuchałem tego bardzo dużo, nawet próbowałem pisać pierwsze teksty. Pierwsze teksty pisałem, nie wiem, to były jakieś tak słabe rymy, że w ogóle dramat. Jak się nawróciłem, to też zacząłem, pomyślałem i na modlitwie stając, poprosiłem Pana Boga o dar, żeby mi dał jakiś dar, którym będę mógł służyć innym. No i zacząłem sobie freestylować. Oczywiście nie jestem freestyle'owcem, ale tak jakoś mi się zaczęło wtedy. No i pierwszy tekst: Panie Boże, jesteś wielki, dzisiaj założyłem szelki. No po prostu, wiesz, no kto by tak nawinął, no wiesz co chodzi.
Ładny rym.
No ładne, no wiesz, <laughs> no ładne. <laughs> Takie to chłopak nawinął, <laughs> zaśpiewał. Więc tak, zaczęło się niepozornie i po prostu przyjąłem dar od Pana Boga, nie? Słuchałem rapu, a rap zacząłem robić tak naprawdę po nawróceniu. I nie to, że sobie wymyśliłem, że nagle stanę się raperem, bo dla Pana Boga, tylko jakoś tak naturalnie wyszło. Raperzy zawsze mówią o tym, co jest w ich życiu ważne. Przynajmniej niektórzy starają się, żeby to było autentyczne, bo wielu mamy raperów, którzy, nie wiem, nigdy nie byli za granicą, a mówią, że odwiedzili Stany, Bahamy i po prostu, wiesz, Majorkę. To chyba, wiesz, na Google Maps czy gdzieś. <laughs> No i klimat taki, że przyjąłem dar od Pana Boga. No i zacząłem mówić o tym, co jest w moim życiu ważne.
A co jest dla ciebie ważne?
No kurczę, no wiesz, no wiadomo, no co jest dla mnie ważne, no Pan Bóg jest dla mnie ważny, ale mówię, wiesz, o tym, co widzę, mówię, opisuję pewną rzeczywistość, mówię o tym, co mnie denerwuje na kawałkach, mówię o tym, co, wiesz, że mam syna teraz, nie, o tym też przewijam, o tym, że niektórzy się gubią, o tym, że, wiesz, mam problem i miałem problem, żeby się pogodzić z tym, że muszę być ojcem, nie? Więc o tym też, no to są, wiesz, rzeczy, które na bieżąco przychodzą ci do głowy, które przeżywasz i potem robisz kawałek i jak sobie tak popatrzysz na rapera, prześledzisz jego twórczość, to widzisz, że gość może mieć jakiś problem w danej chwili, może się z czegoś cieszy. No jeżeli jest autentyczny i mu faktycznie opisuje, no autentyzm, no staramy się, wiesz, z młodymi kotami, żeby to było autentyczne, no bo ludzie nie lubią, wiesz, farmazonów, nie?
Fajnie, taki autentyzm. No.
I nie lubią, jak ktoś jest nieautentyczny, jak ktoś jest, wiesz, ściemnia. No wiadomo, że to się sprzedaje bardzo często. Chłopaki mieli ostatnio spotkanie, słuchajcie, z gościem, który zajmuje się PR-em i mówi tak, bo tam próbował nam rozkręcić markę, nie? Że Młode Koty, żeby się tym zająć. No i mówi tak, że chłopaki, weźcie coś nawincie o seksie, weźcie coś nawincie o agresji, o zabijaniu, o jakichś takich rzeczach. No, wiesz, autentycznie jakoś tak mówił, nie? I mówi, że słuchajcie, to by się sprzedawało, macie potencjał, to by się sprzedawało. Mówimy, że chłopaki powiedzieli, że słuchaj, no ale to nie jest nasza droga, my się nie widzimy w tym, nie, w ogóle nie będziemy tego robić. A on mówi, a to widzicie, to szkoda, no to nie podziałamy, nie?
Ciekawe, bo rap chyba powinien iść pod prąd, a mało jest takich raperów, którzy rzeczywiście to robią.
No wiesz, rap zawsze był muzyką buntu, hip-hop to zawsze była kultura buntu, zawsze buntownicy robili ten rap, zawsze wiesz, jak pewnie pamiętacie, no jechali policję wszyscy dookoła w Krakowie przynajmniej, Roman Boski, wiesz, rozkręcił JP, potem się to przerodziło w JP2, no bo jakoś to się musiało przerodzić na coś dobrego, jakąś opozycję.
Mhm.
Więc to zawsze była kultura buntu, muzyka buntowników, ale czy ja jestem buntownikiem w tym wszystkim? No na pewno, wiesz, jak się mówi prawdę między oczy na kawałkach, to niektórzy to faktycznie traktują jako, wiesz, bunt i w ogóle nie wiadomo co, więc...
A bunt przeciwko duchowi tego świata? Coś w tym stylu?
No coś w tym stylu. Wiesz co, kurczę, ja... Dużo jest teraz osób, które robią ten rap chrześcijański, nie? I oni tak chodzą i na tych kawałkach niektórzy, wiesz, tak cisną pod tym duchu tego świata i tak dalej, i tak dalej, i tak.
Mhm.
Robi się taka z tego mocna opozycja, gdzie co drugi wyraz to jest krzyż po głowie, ładowanie. No i teraz jak sobie odpowiadamy na pytanie, czy do kogoś trafia, to na pewno to trafia do jakiegoś procenta, no ale większy procent pomyśli, no nie będę tego słuchał, no bo to jest oczywiste, nie? Oczywisty mają przekaz chłopaki i po prostu no nie chce mi się tego słuchać. Sztuką jest zrobić tak, żeby nie powiedzieć, o, taki przykład, żeby w szesnastce powiedzmy nie powiedzieć słowa Jezus, a żeby tak nawinąć i tak napisać tekst, żeby ktoś po przesłuchaniu tak się zreflektował, żeby w jakiś sposób to odniósł do Boga, nie?
Mhm. Mhm.
I to jest sztuka i w ogóle ja się uczę tego robić i chcę tak robić, żeby nie było takiego rozdzielenia na tej scenie mainstreamowej, powiedzmy, że jest rap i jest rap chrześcijański, nie? To jest rap po prostu robiony przez ludzi z dobrymi wartościami, którzy mają relacje.
Albo jest szczere, albo nieszczere, no.
Albo jest szczery, albo jest nieszczery, no. Dużo ludzi pyta, dlaczego nie seks i dragi, a ja mówię, no bo to nie jest w moim życiu ważne, ważny jest Jezus, nie? A to, że nie użyję w 5 kawałkach pod rząd, albo nie padnie w 5 kawałkach pod rząd młodych kotów słowo Jezus, to przecież nie oznacza, że nagle my żeśmy się wyparli wiary i w ogóle przecież nie jesteśmy wierzący, nie? No jesteśmy dalej wierzący, tylko chcemy to robić w sposób, ewangelizować w sposób przebiegły. Gdzieś to w Piśmie Świętym jest napisane, że bądźcie przebiegli jak węże, tak? A łagodni jak gołębice, jak lis, czy jakieś zwierzę tam padło, no.
Jak lis?
Nie wiem, nie pamiętam.
Nie pogrążajmy się, żeby nie wyszło, że nie znamy pisma.
<laughs> To się wytnie.
<laughs> Ale coś na pewno jest.
<laughs> Ale wiadomo, o co chodzi. <laughs>
Młode koty, jak się odnaleźliście? Jak się młode koty odnalazły?
Jak się odnaleźli, jak zaczęło, jak powstało?
No jak to powstało, jak zaczęliście, tak?
Wiesz co, no to jest właśnie jedno z tych pytań, które pada zawsze. A powinienem sobie nagrać taką odpowiedź na dyktafon już, <laughs> żeby to pykło, ale to niemniej jednak jest to interesująca historia i lubię o tym mówić, że Hiob, gość, który nie jest w zespole już 2 lata ponad, stwierdził któregoś dnia, że ma przy okazji tam działania jakichś tam artystycznych swoich wypadów w różne miejsca w Polsce, stwierdził, że poznał paru chłopaków, którzy robią rap, którzy mają potencjał, którzy rapują, są wierzący, świeżo nawróceni, bo wtedy byliśmy wszyscy świeżo nawróceni. No i stwierdził, że tak, Pan Bóg mu powiedział, żeby zrobił taki zlepek, nie? Młode koty, żeby to nazwać. Młode, my, u, o, d, wiadomo, po to, żeby był clickbait, wiadomo o co chodzi, że znacie klimaty.
Tak, znamy te klimaty.
Młode koty, żeby po prostu po wpisaniu młode od razu, żebyśmy wyszli my i się faktycznie to udało. Koty, no bo każdy z nas był świeży, jak pamiętacie z gimnazjum, jak ja byłem w pierwszej klasie, to na mnie wołali kici kici i że kot przyszedł.
Koty są spoko, ja lubię koty.
No kot, ja wolę psy bardziej. No, ja jestem bardziej taki psiorz. Zresztą mam psa Pumbę, pozdrawiam serdecznie i w ogóle fajnie.
Tak,
Hał, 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 hał.
Hał, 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 no.
Pumbę możecie obserwować na Instagramie.
Na Instagramie, no jest gościu wariat, nie? W każdym razie Hiob stwierdził, że zrobi taki klimat, zajawkę rapową, no i zebrał chłopaka z Katowic, konkretnie z miasteczka śląskiego, to był Knopek, zebrał mnie z Krakowa, Falamira z Brzeska i Kubę z Tyczyna w późniejszym czasie, no i DJ-a Anema też z Krakowa. Każdego z nas poznał w innym miejscu, nie? Dominika przy okazji rekolekcji, mnie przy okazji koncertu, Kubę, bo akurat się znali, z Anemem grali, a Falamira na koncercie zresztą jednego z raperów. No i stwierdził, że zbierze tą ekipę, zrobimy kawałek, nagrywaliśmy kawałek pierwszy, pamiętam, pod kołdrą, w domu jednego właśnie u Fabiana, jak wynajmował mieszkanie. Jeden z nas stał z kołdrą, otulał tego, co stał z mikrofonem, bo nie było, wiecie, tak jak tutaj fajnie w studiu wszystkiego, całego pomieszczenia wygłuszonego, wyciszonego. Nagraliśmy pierwszy kawałek Młode Koty, przy uprzejmości Gospel Boxu, chłopaków z Częstochowy. No oni nagrali dla nas klip za darmo, jak nie mieliśmy kasy wtedy, żeby wyłożyć, wiecie, tam parę klocków na nagranie. No i poszło, nie? W świat. Młode Koty, nagraliśmy parę kawałków. Hiob się potem katapultował, stwierdził, że już wystarczająco zrobił, wystarczająco nas wyprowadził, wygraliśmy chrześcijańskie granie, debiuty, pojeździliśmy troszkę z koncertami, no i zaczęliśmy robić swoje, nie? Tak to się zaczęło.
Jedna piosenka Młodych Kotów, która jest dla ciebie ważna. Co byś polecił? Podepniemy.
Podepniecie. Wow, niesamowita możliwość, żeby posłuchać zespołu Młode Koty.
Mimo iż chyba, a nie, pada tam słowo Bóg, jest taki kawałek, mamy pogrzeb, taki refleksyjny, gdzie każdy z nas dzieli się swoją obawą, swoim takim problemem, refleksją. I to jest troszkę takie odejście od tego klimatu, który zawsze robiliśmy, że jak młode koty, wiesz, takie bęgowe kawałki, to jest jeden z tych nielicznych refleksyjnych kawałków, jakie zrobiliśmy, gdzie każdy z nas mówi o problemie, o obawie, o tym, co przeżył trudnego, a każdy z nas jakieś trudne rzeczy przeżył, czy to śmierć bliskiej osoby, czy wiesz, ten, więc pogrzeb polecam. Fajny numer, fajnie zmiksowany, to jest nasz najnowszy kawałek, teraz puszczony, więc polecam. Młode koty, pogrzeb.
To trochę brutalne, ale dzisiaj widzę. To trochę nieważne, ale dziś nie skrzywdzę. Musiałem szybko dojrzeć, no powiedz, bo sam nie wiem, jak mam być dobrym ojcem, ej. Mówią, najdłuższa droga to ta do nieba lub do piekła. Wiem, że najdłuższa to ta z umysłu prosto do serca. No powiedz, jak wygrać tę walkę, co zrobić, by nie wrócić martwym na tarczy. Ile czasu poświęcić dla bliskich, żeby nad grobem nie powiedzieli jak kij z nim. Zamiast krwi ziom zalałem nie łzy, jedyne co mogę dziś wylać Hennessy.